Witam Państwa ponownie. Proszę Państwa, jak już jesteśmy przy chwaleniu się, co ja nie gotuję, co ja nie mam, co ja nie nazbierałam, a więc chciałam Państwu powiedzieć, że są jabłka, nie tylko kanie, ale są jabłka. To są renety, chyba czerwona, to jest może złota reneta. Proszę Państwa, byliśmy z mężem na rowerach. Tak jak mówię, jeździmy. Proszę zobaczyć, co można zebrać na pustkowiu. A więc to są gruszki. To jest prawie cały karton gruszek. A tutaj są jabłuszka. Proszę Państwa, ja pokazałam Państwu mus. Miałam parę jabłek. Teraz jestem taka szczęśliwa, ponieważ jabłka, nie ma ich tak w tym roku dużo. Może w niektórych rejonach. I proszę zobaczyć, to jest naprawdę dar natury. Proszę się skusić, jeżeli macie okazję gdzieś pojechać, czy z kimś, czy sami sobie gdzieś popatrzeć, czy gdzieś na pustkowiach nie ma jabłek. Proszę zobaczyć, ile ja nazbierałam. A więc proszę nie zapominać. I wtedy ja wezmę inny karton, osobno gruszki, wezmę gazetami obłożę, takimi ściereczkami, jak tutaj są kuchennymi. Wtedy każde jabłuszko owijam, kładę do kartonu i tak przechowuję, proszę Państwa, do marca, nieraz nawet do połowy kwietnia. Reneta jest na balkonie u mnie. Nie mam piwnicy, piwnice są ciepłe, a więc trzymam to, proszę Państwa, na balkonie. I naprawdę, jeżeli to jest za darmo, możecie przez parę miesięcy korzystać, czyli możecie sobie opiekać, możecie sobie mus robić do ciasta w każdej chwili. Jeżeli ktoś powie, że przychodzi, możecie sobie do deseru, może zrobię jeszcze dzisiaj albo jutro z 1-2 desery, bo te bezy cały czas czekają upieczone, ale nie mam kiedyś jakoś, nie mam kiedy przejść, ponieważ zawsze coś innego robię, a więc pokażę Państwu również deser, żeście sobie próbowali z jabłek musu, z jabłkowego, albo na przykład z malinowego, z różnymi owocami, troszkę mascarpone tego sera, z twarożkiem, z bitą śmietaną. Smakuje rewelacyjnie, a więc naprawdę zapraszam Państwa, żeście się troszeczkę nie tylko na grzyby koncentrowali, ale również na inne dobro natury, właśnie jabłka, gruszki, śliwki. I właśnie teraz są o tej porze, w tej porze, a więc zapraszam Państwa do tego, żebyście się postarali i sobie coś załatwili na zimę. Na pewno będziecie mieli z tego frajdę, można powiedzieć. A więc witam Państwa ponownie na moim kanale. Chciałem Państwu pokazać, co właśnie wczoraj żeśmy z mężem nazbierali. Pojechaliśmy ekstra I zobaczyliśmy właśnie pustkowia. Proszę zobaczyć, ile jabłek to już jest reneta, właśnie o której mówiłam. To jest cały wielki karton. Teraz będę tutaj przekładała w taki papier, zawijała i będę, tutaj jest ta herbatka już wisi, co Państwu mówiłam. Właśnie ona musi się suszyć w ciepłym i takim suchym powietrzu. I z tego właśnie będzie parę kilogramów musu. Ale że nie mam słoików i nie mam jak przerobić tego, one nie są jeszcze tak dojrzałe, postanowiłam, że zapakuję i tutaj na moim małym balkoniku właśnie schowam w kartonikach i tak właśnie do marca będę mogła przetrzymać te wszystkie gruszki, jabłuszka. Na pewno parę odpadną, wybiorę tylko te najładniejsze, te gorsze przytrzymam i skroję wtedy na ten mus, wtedy gruszkowo-jabłkowy i myślę, że będzie bardzo smaczna.